No dzień dobry, właśnie jestem po kąpieli. Ubrudziłem się, a pierwszo pokażę dary Boże. Też pokażę wam kubeczek. A co tu pisze? <laughs>
Niedzica.
O, pokażę, o, zobaczcie, czy ja tutaj, coś tutaj jest nie tak. Ale ogółem byliśmy, to też pokażę. Maść dwadzieścia złotych. A to jest ogółem maść z gęsi. Smarowanie. A, a tutaj numer telefonu to nie będę pokazywał. dwadzieścia procent oleju y, żywnościowego. sześćdziesiąt maść gęsi, tak pisze. Ale ogólnie nie będę pokazywał, ponieważ tutaj jest numer telefonu. To dobrze, mógłbym pokazać, ale nie wiadomo, czy można. To by ludzie dzwonili, to może by facet wysyłałby maść gęsi. <laughs> A mogę zareklamować.
E, może lepiej nie.
Właśnie. <laughs> No zaraz będą wyzwaniać. <laughs> To proszę mi maść strusia. <laughs> Albo jakiegoś jeszcze innego. A właśnie. O, też byliśmy też, pozdrawiam, mogłem pizzernię. No fajna kobieta, jedna czarna, druga blondynka, a przyszły też bardzo wspaniałe kobiety i ogółem dała cukiereczki. One, one same wyglądały jak te cukiereczki. <laughs> No i byliśmy też w takim barze, takim jak u nas ogółem jest też w Białymstoku. Chodzisz i po prostu masz talerz, masz trzy tam kociołki były i po prostu bierzesz. Ja to tam sobie zjadłem kapustę. Kapuśniak taki.
Kwaśnicę.
Kwaśnica, tak? Coś takiego. I bardzo dobra była. Z chlebkiem i ogółem pla- dwa placki.
I mi to ogółem został mięso, śniadanie. A wziąłem w pojemniku, żeby sobie zjeść śniadanie. A dzisiaj jest ogółem trzeciego maja. Komunistyczne święto. <laughs> No tak, no, prawda to. <laughs> To proszę się nie śmiać, bo to jest prawda. <laughs> Hmm? To ty myślałeś, że ja żartowałem? <laughs> W tamtym roku byłem na Mazurach. Tam też mam kubek. Ja pokazałem na tego jachta. Statka tam, gdzie pływałem po Mazurach. Tam też mnie ludzie znają. <laughs> Ogólnie mnie wszędzie ludzie prawie znają. Ale jestem zadowolony, ponieważ nie wyłapaliście, gdzie ja byłem. Byłem. <laughs> Byłem w drewnianym hotelu. No byłem drewnianym. Tam kaczę, kaczkę y, dziką zjadłem. <laughs> Dziką. Bo tam dzikie ludzie. Bo jak ja byłem struś, to dziki jestem, to musiałem w drewnianym, muszę, musiałem dziką kaczkę teraz zjeść. <laughs> Mm. Mm. Wy mówicie, że ja alkohol to fikcja. O, kola. Tu też mogę wam pokazać. Taki sam kolor. Sok Boży. <laughs> A to na, napój Boży. I taki to poranek mój ogółem. Jak to jest komunistą, to proszę dzisiaj świętować. <laughs> I ogółem wszystkich Polaków pozdrawiam. No i trzymajcie.